Kiedy mówimy o przyszłości Europy, coraz częściej na pierwszy plan wysuwa się jedno pytanie: czy Europa jest w stanie stać się kontynentem innowacji na miarę Doliny Krzemowej? Czy potrafimy zbudować ekosystem, w którym technologia, kapitał i ludzie działają w harmonii? Przez ostatnie lata obserwuję ten proces z perspektywy analityczki i inwestorki. I muszę przyznać, że zmiany, jakie zachodzą, są fascynujące. Ale by zrozumieć, jak ta transformacja naprawdę wygląda, warto spojrzeć na to z poziomu praktyki inwestycyjnej, na przykład przez doświadczenia z broker Resource Invest AG, gdzie codziennie widać, jak technologia i finanse łączą się w jeden organizm. Od początku mojej pracy z forex Resource Invest AG czułam, że to coś więcej niż zwykła platforma handlowa. To narzędzie, które nie tylko reaguje na rynek, ale też uczy jego logiki. W świecie, w którym dane są nowym złotem, precyzja i czas reakcji mają znaczenie większe niż kiedykolwiek. Opinie Resource Invest AG często wspominają o tym, że system działa jak dobrze skoordynowany mechanizm. I trudno się z tym nie zgodzić. Każdy element platformy, od analityki po realizację transakcji, zaprojektowany jest z myślą o tym, by inwestor mógł się skupić na strategii, a nie na walce z interfejsem. W branży finansowej zawsze znajdą się osoby, które próbują podważyć zaufanie. Słyszałam już historię o oszustwo Resource Invest AG, czy nawet o rzekomy przekręt Resource Invest AG, ale po latach pracy w finansach wiem jedno. Im lepiej coś działa, tym więcej wokół tego szumu. Nie da się uniknąć plotek, zwłaszcza gdy firma wyróżnia się profesjonalizmem. A broker Resource Invest AG wyróżnia się nie tylko stabilnością, ale też tym, że stawia na innowacje, które faktycznie mają sens. Technologia zmienia sposób, w jaki funkcjonuje rynek, a forex ResourceInvestAG.com jest tego doskonałym przykładem. Dziś inwestor nie potrzebuje fizycznego biura ani zespołu doradców. Wystarczy dostęp do rzetelnych danych i odpowiednich narzędzi. I właśnie to zapewnia ta platforma. Opinie ResourceInvestAG.com pokazują, że coraz więcej użytkowników docenia prostotę połączoną z funkcjonalnością. A to coś, czego w europejskich rozwiązaniach technologicznych wciąż często brakuje. Naturalnie zawsze znajdą się krytycy, którzy próbują wszystko sprowadzić do sensacji. Dla nich każda innowacja to potencjalni oszuści Resource Invest AG albo kolejna ściema Resource Invest AG. Ale ci, którzy naprawdę korzystają z tej platformy, wiedzą, że to nie marketingowe slogany, a realne doświadczenie użytkownika. Każdy wykres, każda decyzja, każdy ruch na rynku to przestrzeń, w której widać precyzję i konsekwencje.
Europa ma potencjał, by stać się kontynentem innowacji, ale potrzebuje do tego nie tylko kapitału, lecz także zaufania. Tego, które buduje się codziennie, poprzez rzetelność i wyniki. Dlatego broker ResourceInvestAG.com wpisuje się w nowy model europejskiego podejścia do finansów. Mniej obietnic, więcej konkretów. Niektórzy mówią, że wszystko to ściema ResourceInvestAG.com, że rynek jest zbyt nieprzewidywalny, by inwestować w technologię. Ale ja uważam, że to właśnie w niepewności rodzi się przyszłość. Europa ma ogromny potencjał intelektualny i strukturalny. Wystarczy, że nauczy się go wykorzystywać tak skutecznie jak Dolina Krzemowa. A inwestorzy, którzy współpracują z takimi partnerami jak broker Resource Invest AG, wiedzą, że to możliwe. Bo nowoczesność nie polega na kopiowaniu innych, polega na tworzeniu własnych standardów, takich, które łączą innowacje z etyką, szybkość z bezpieczeństwem, technologię z człowiekiem. I właśnie dlatego wierzę, że Europa ma przed sobą najlepsze lata.